Trzynastoletnia dziewczynka z Inowrocławia poszukiwana od niedzieli nie żyje. Szczegóły tej sprawy i nie tylko. Oczywiście dziś w piętnastej na żywo. Justyna Sieklucka, witam i zapraszam. Nadia zaginęła w niedzielę po południu i od tamtego czasu nie kontaktowała się z rodziną i bliskimi. Jej ciało odnaleziono po trzech dniach w pobliżu jednego z inowrocławskich osiedli. W tej sprawie zatrzymano osiemnastolatka. A z prokuratorem rozmawiał Mariusz Sidorkiewicz i już wkrótce w piętnastej na żywo jego relacja. Teraz Wielka Brytania. Liz Truss rezygnuje. Już teraz najnowsze informacje z Londynu, z Downing Street. Oddajemy głos od razu korespondentowi Faktów T V N Maciejowi Worochowi. Dzień dobry, Maćku. Krótka to była kadencja, była, już tak możemy powiedzieć. Czy jest zaskoczenie na Wyspach? Co przyczyniło się do decyzji pani premier? A teraz w piętnastej na żywo pytanie o ujawnione przez prokuraturę protokoły zeznań Marcina W., wspólnika Marka Falenty. Sprawa afery podsłuchowej znów stała się głośna, a to po publikacji Newsweeka wyłoniły się z niej rosyjskie wątki w tej aferze. Donald Tusk zaapelował o powołanie komisji śledczej i zbadanie wątku szpiegowskiego, o którym Newsweek pisze. W odpowiedzi Zbigniew Ziobro opublikował protokoły zeznań Marcina W., a w zasadzie, co istotne, ich fragmenty. Trzeba powołać komisję śledczą w sprawie afery podsłuchowej, tak mówi szef Platformy Obywatelskiej Donald Tusk. Rozmawiał z nim Maciej Sokołowski. Czy są już podejmowane jakieś kroki w tej sprawie i czy przy obecnym układzie sił w parlamencie jest na to szansa, żeby taka komisja powstała? Co w tej sprawie mówi się i miał być wysokiej jakości? Tak o węglu z importu mówili politycy PiS. A jaka jest rzeczywistość? Importowany węgiel zalega na składach. Co gorsza, okazał się być drogi i słabej jakości, co osobiście i w kotłowni, i w laboratorium sprawdził reporter Czarno na białym Rafał Stangreciak. Więcej o dwudziestej trzydzieści pięć, a już teraz do obejrzenia w T V N dwadzieścia cztery Go u nas fragment. I to premier Mateusz Morawiecki podczas rozpoczynającego się w Brukseli dwudniowego szczytu szefów państw i rządów. Będą oni rozmawiali przede wszystkim o tych najnowszych wydarzeniach z Ukrainy, ataku Rosji w ostatnich dniach, o stałym wsparciu Unii Europejskiej dla Ukrainy, a także o kryzysie energetycznym. My również przyglądamy się oczywiście cały czas temu, co dzieje się w Ukrainie. Już teraz najnowsze. I relacją Aliny kończymy piętnastą na żywo. Kolejne informacje z Ukrainy, ale nie tylko. Już za chwilę od Łukasza Jedlińskiego w Faktach po południu. Łukasz na pewno też będzie mówił o tym, od czego zaczęliśmy piętnastą na żywo. Przypomnę Państwu, premier Wielkiej Brytanii powiedziała, rezygnuje. Ja dziękuję za dziś. Do zobaczenia jutro. Spokojnego popołudnia.